Ja jestem Titanum kropka P L, a dzisiaj zapraszam was do jedenastego odcinka z Shaka's Fight. E, bardzo przepraszam, że o czternastej nie pojawił się żadny film, e, ale po prostu nie miałem jak go zrobić. Ale mam nadzieję, że teraz będzie akurat. E, teraz możecie się spytać mnie, dlaczego ja włączam ten podkład muzyczny. Hmm. E, już wam mówię, u YouTube usunął mi jeden film, e, ponieważ tam grała piosenka, a, a ona była z prawami autorskimi i dostałem ostrzeżenie. E, więc nie mogę nagrywać z taką normalną piosenką, ale mam nadzieję, że taki podkład muzyczny będzie w sumie ok. Dobra, coś tu trzeba zrobić. E, tak, mamy już chyba sto siedemdziesiąty trzeci. E, I tak, dzisiaj, dzisiaj chyba jeszcze się pojawi odcineczek e, z innej gierki, ponieważ e, tą serię już zamykamy chyba na dobre. E, I jeszcze e, chciałem e, powiedzieć, że jeżeli nie bierzecie udziału w konkursie, to gorąco zapraszam na konkurs do wygrania dwadzieścia złotych PaySafeCard. Wyniki będą w pierwszego maja na live'ie. Daleko już chyba nie zostało. Dwa tygodnie i wyniki. Yy, widziałem, że dużo osób bierze udział, co mnie ucieszyło, i dużo subów nawet doszło, więc jest w sumie okej. Czekajcie chwilkę. Ja tu podgłoszę ten podkład, bo będzie tak nudno. Ym, I możecie się mnie spytać, czemu właśnie kończę serię ze Shaka's Fight, ponieważ do oglądania sobie postanowiłem, że to już jest troszeczkę nudne, ponieważ tak siedzieć, grać albo oglądać te filmy z Shaka's Fight, to nie wiem, czy to by było miało jakiś sens. Więc ten odcinek będzie bardzo krótki, żeby po prostu zakończyć tą serię i właśnie zrobić jakąś nową. Możecie też pisać mi w komentarzach, jakie chcecie gry zobaczyć na moim kanale. Może nawet połowy gry nawet nie znam, dlatego możecie pisać mi ym, jakieś fajne gierki do pogrania, z których można by było zrobić let's playa.
Yy, I tak, yy, za chwilę zrobię konkurs właśnie na te konto. Więc możecie wypatrywać, yy, kiedy on się pojawi. Myślę, że za chwilę. Dobra, tutaj już nic nie mamy. sto siedemdziesiąty szósty level. Dzięki, yy, to by było chyba tyle w tym odcinku. No, yy, zaczynamy nową serię, mam nadzieję, że dosyć fajną, może yy, z W W E Supercard, to będzie w sumie fajne do oglądania. I mam nadzieję, że wam się spodoba. Więc yy, za chwilę wrzucam odcin-, no, odcinek konkurs kolejny właśnie na te konto, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!